Druga część rozmowy przy oknie. Przypomnę, naszym gościem jest Marek Trejda, rzecznik konsumentów w Opolu. Witam pana ponownie.
Dzień dobry.
Przed sklepami, już teraz nie tylko tymi dużymi sieciowymi, ale też i przed mniejszymi sklepami, powstają parkingi płatne. Oczywiście nie sklep się zajmuje pobieraniem opłat, a firma wynajęta. Co w tej sytuacji może zrobić rzecznik praw konsumentów? Bo podejrzewam, że z takimi problemami zgłaszają się ludzie do pana. Idzie pan na zakupy, zwłaszcza teraz, kiedy jest tłok przed kasą, albo też trzeba przymierzyć jakieś obuwie, buty i tak dalej. Mija termin, wraca pan do samochodu i ma pan za szybą mandat.
Tak, z takimi sprawami spotykamy się w naszej pracy. Zgłaszają się do nas mieszkańcy Opola właśnie z tego rodzaju kłopotem. Na początku należy zaznaczyć, że ta działalność tych parkingów jest legalna, tak? Tutaj co do tego nie ma żadnej wątpliwości i zależy tak naprawdę od przedsiębiorców, którzy prowadzą daną działalność, czy zdecydują się oddać teren wokół swojego sklepu, marketu w administrowanie danemu podmiotowi, który będzie prowadził tam parking płatny, tak?
Mhm.
Proszę Państwa, to te zastrzeżenia, które możemy mieć do działalności takich przedsiębiorców, one mogą dotyczyć następujących kwestii. Nie wiem, czy Pan spotkał się z taką sytuacją, ale niekiedy w regulaminach takiego parkingu jest zapis, że proszę umieścić bilecik za przednią szybą, tak?
Ale w innych przypadkach jest, że nie potrzeba umieszczać bileciku.
Też tak bywa, ale jeżeli chodzi o kwestię biletu, bo taką sprawę również mieliśmy u nas w biurze, klient zaparkował na parkingu, wykupił bilet,
Mhm.
ułożył go na desce rozdzielczej, natomiast zamykając drzwi, ten bilet po prostu spadł na podłogę, tak?
Mhm.
I nie ma tu żadnych wątpliwości, że klient zapłacił za ten parking, złożył reklamację, natomiast otrzymał odpowiedź negatywną, tak?
Mhm.
Właśnie tutaj taki podmiot powoływał się na to, że ten bilet powinien być
Za szybą, w widocznym miejscu.
za szybą, tak, w widocznym miejscu. W takich sprawach występujemy. Występujemy w sprawach również takich i mieliśmy takie sprawy, gdzie ktoś nie był do końca świadomy, że znajduje się na takim parkingu płatnym. Bo te parkingi niekiedy powstają no, z dnia na dzień, jeżeli tak mogę się wyrazić.
Mhm.
I nie zawsze mają prawidłowe oznakowanie, bo my jako konsumenci, korzystając z takiego parkingu i wjeżdżając na taki teren, powinniśmy mieć jasną informację, że znajdujemy się na parkingu, tam mają być wymalowane miejsca postojowe, regulamin, parkomat. Niekiedy mieliśmy taką sytuację, mieliśmy taką sprawę, tego brakowało, czyli kwestii tego oznakowania i to jest następny argument, który konsument może wykorzystać gdzieś w procedurze reklamacyjnej.
Ale jeszcze 10-15 lat temu nikt o tym nie słyszał, żeby idąc do sklepu jeszcze człowiek płacił dodatkowo, że idzie i tam kupuje. A w ogóle kuriozalna sytuacja panuje w największym chyba centrum handlowym Karolinka w Opolu. Staraliśmy się zaprosić przedstawiciela dyrekcji, ale niestety nie znalazł dla nas czasu. Tam jest w ogóle sytuacja przedziwna, bo ten teren poza miastem, na obrzeżach miasta, ten teren płatny jest podzielony na dwie części. Wyjmuje pan przy jednym sklepie bilet, przejeżdża pan 5 metrów dalej po to, żeby kupić buty i się okazuje, że pan już jest w innej strefie i ten bilet, który pan tam wziął, tu już jest nieważny. No przyzna pan, że to jest przedziwna sprawa.
To znaczy, to jest sytuacja, w której istnieją dwa takie parkingi i to potwierdzam. Natomiast z tego, co mi wiadomo, znajduje się tam oznakowanie, które po prostu wskazuje, że po prostu <laughs> znajdujesz się, konsumencie, teraz na tym parkingu, przy wjeździe, prawda, znajdują się znaki.
No zgoda.
No, musimy się wykazać taką czujnością. Ja się zgodzę z panem, panie redaktorze, że tych parkingów naprawdę, możemy to określić w ten sposób, jest coraz więcej wokół nas, prawda? Niekiedy po prostu zgłaszają się do nas klienci, którzy twierdzą, że weszli do sklepu po butelkę wody za 2,50 zł i się okazuje, że ta woda jednak kosztowała dużo więcej, bo nie zwrócili uwagi, że akurat gdzieś należy wykupić bilet w takim miejscu.
90 zł więcej. No tak. Bo pan zwrócił uwagę na regulamin, który jest okej, tam gdzie są parkingi oznakowane, ale tak mówiąc między nami, czy ktoś wchodząc do sklepu z małym dzieckiem, na przykład z wózkiem, idąc po zakupy, najpierw będzie czytał regulamin? No oczywiście, że nie. A panie rzeczniku, proszę powiedzieć, jak się panu wydaje, jaki jest powód tego wprowadzenia płatnych parkingów? Pazerność, już nie mówię o handlowcach, tylko o firmie, która to prowadzi, czy faktycznie dbało się o porządek? Bo argumentem jest to, że parkują na tych parkingach przed sklepami osoby nie robiące absolutnie zakupów. No nie chce mi się wierzyć, żeby w Karolince, gdzie wkoło są firmy i każda z nich ma parking, ktoś przyjeżdżał z centrum, zostawił samochód i pojechał do domu.
No, rozumiem to, natomiast no, tutaj ciężko mi się jest do tego odnieść. Zazwyczaj, jeżeli tutaj mówimy o argumentach za, które dotyczą tworzenia takich parkingów przy centrach handlowych, chodzi tutaj przede wszystkim o rotację tych miejsc, tak? I tutaj podnoszony jest ten argument, o którym pan redaktor wspomniał, czyli tego, żeby po prostu nie służył to jako parking, gdzie ktoś pozostawi pojazd, tylko żeby to był parking dla klientów danego sklepu. Natomiast no, jest to działalność legalna, musimy po prostu o tym pamiętać. Musimy, proszę Państwa, też również naprawdę zwracać uwagę, jeżeli parkujemy gdzieś pojazd, czy znajdujemy się akurat na płatnym parkingu.
Mhm.
Teraz w ostatnim czasie była wydana decyzja, prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów wydał decyzję wobec jednej ze spółek, która zajmuje się administrowaniem takimi parkingami wokół centrów handlowych i to w całej Polsce.
Mhm.
Natomiast co tam kwestionowano, panie redaktorze? Tam kwestionowano takie praktyki polegające na utrudnianiu składania dla reklamacji dla konsumentów, czyli na przykład był zapis w regulaminie, czy też po prostu klient, chcąc złożyć reklamację, mógł tylko skorzystać i wyłącznie z formularza na stronie internetowej, albo na przykład drogą mailową, albo drogą pocztową.
Mhm.
Natomiast pamiętajmy o tym, że przedsiębiorcy są zobowiązani przyjmować reklamacje od konsumentów w każdy dowolny, wybrany przez konsumenta sposób. Były też zastrzeżenia odnośnie terminu rozpatrywania reklamacji. Takie reklamacje powinny być rozpatrywane terminowo. Na dzień dzisiejszy to jest 14 dni. Były zastrzeżenia odnośnie braku udzielania w ogóle odpowiedzi na reklamację, ale tak jak mówię, nikt nie podnosił tutaj kwestii legalności.
Rozumiem. No dobrze, że się Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów wziął za te płatne parkingi, bo statystyka skarg jasno wskazuje na stałą tendencję wzrostową, donosi serwis dla handlu.pl. Jaka więc rada, jakie jest wyjście z tej sytuacji? <laughs> Oczywiście najlepiej to nie chodzić do sklepu, do tego sklepu i nie kupować, spadną obroty, zlikwidują parking. Zresztą już kilka takich sieci w Opolu zrezygnowało z tych płatnych parkingów.
Mhm. No oczywiście to jest zawsze decyzja nasza jako konsumentów, gdzie będziemy dokonywać zakupów, indywidualna, natomiast to, co mogę Państwu poradzić, to przede wszystkim zwracać uwagę, gdzie pozostawiamy pojazd, czy znajdujemy się na płatnym parkingu, czy też nie. Znam tą sytuację, o której wspomniał Pan redaktor. W pewnym momencie funkcjonował płatny parking
Mhm.
w Opolu przed jednym z centrów handlowych, natomiast no, on już tam nie funkcjonuje, ale nie znam szczegółów, nie jestem w stanie się wypowiedzieć na ten temat.
Mhm. Ale i w Karolince rozmawiałem z wieloma handlowcami i mówią, że spadają im obroty, bo ktoś, kto przychodzi i przymierza garnitur, czy przymierza obuwie, traci trochę czasu. Więc zdarzało się, że kupił garnitur, wychodzi, a tam słony mandat 150 zł. No więc cóż nam pozostaje? Podjąć decyzję <laughs> indywidualnie.
Tak.
Bardzo dziękuję. Marek Trejda, rzecznik konsumentów w Opolu, był gościem rozmowy przy oknie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.